Siemaneczko, dzisiaj wam pokażę, em, jak zmienić ten oto pasek y, z Windowsa siedem na Vistę. Tak, oczywiście potrzebujemy do tego Windowsa siedem i tak, najeżdżamy myszką na ten pasek, znajdujemy sobie wolne miejsce, klikamy prawym przyciskiem myszy, klikamy właściwości yy, i bierzemy scalaj, gdy pasek zadań jest pełny, albo zawsze skalaj, zawsze scalaj, ukrywaj etykiety. Yy, I tu ma ukryj małe, małe ikony i to. I jest jak w Viście. Tak, oczywiście możecie tu wybrać też to. To jest to samo, prawie, tylko że tu yy, ukrywa nazwy. Patrzcie, tu jest obrazek i nazwa, a tutaj jest sam obrazek bez nazw. Ja wolę to i sobie to ustawię. Ja z dużymi ikonami to tak, ale ja sobie włączę tak i okej. I tak wygląda. I okej, myślę, że odcinek wam się spodobał. Tak, tak więc to jest mój nowy kanał mister Gaming dwa tysiące szesnaście. Tak. No. No i ten kanał tak się nazywam. Kanał tak się nazywa, a a, a, no, a ksywkę mam wersji przez, pokażę wam, W R S I I I I wersji wersji przez trzy i. No. Wers też może wersji wersji przez dwa i, tak. Bo przez cztery albo trzy to za dużo, więc wersji przez dwa i. I tak, żegnam się z wami, dzięki, cześć i na razie. I myślę, że wam pomogę. Cześć!